Hej, z tej strony Karolina. Chcę Wam dziś pokazać album, jaki ostatnio wykonałam. Jest to albumik harmonijkowy na zdrapki i kupony lotto. Taka była prośba o wykonanie właśnie czegoś w tym stylu. Ja już kiedyś wykonywałam taki album, to był wtedy album dla mojej siostry i właśnie miał być podobny. Prośba była o granatowe i niebieskie kwiaty, więc takie też tutaj zostały wykonane. To są kwiatki z foamiranu i te takie maluszki to są kwiatuszki z wykrojnika, które też pokazywałam niedawno w filmie zakupowym. To jest wykrojnik z Temu i bardzo mi się podobają te maluszki. Powiem Wam, że są strasznie urocze i super pasują do wielu prac. Myślę, że będę ich często używać, bo bardzo fajnie zapełniają kompozycję i są właśnie takim małym, uroczym dodatkiem. Na okładce jest też napis Monika i Marcin, bo to właśnie dla nich będzie ten albumik. No i troszkę złotego papieru, czyli listeczki i to podbicie napisu właśnie jest wykonane z tego złotego lustrzanego papieru, a w środku album jest taki dosyć prosty, bo w zasadzie papier tylko jeden tutaj wykorzystałam i zrobiłam takie kieszonki, które są podklejone folią, żeby właśnie tutaj nic się nie haczyło. To jest taki wzór z wykrojnika, on jest też bardzo fajny, ale właśnie nie chciałam, żeby coś się tutaj zahaczało, więc podkleiłam go przeźroczystą folią. No i w sumie albumik prezentuje się w zasadzie z każdej, na każdej karcie dokładnie tak samo. Na końcu są jeszcze życzenia, które tutaj miały być umieszczone, więc je też wkleiłam. No i w zasadzie no to, to, to dokładnie tyle. Ale myślę, że to będzie taka fajna pamiątka. Będą tam, no tak jak już mówiłam, właśnie zdrapki i kuponiki lotto, kupony lotto, więc myślę, że um, ucieszą się obdarowani, czyli Monika i Marcin, bo będą mieli fajną e, taką frajdę pewnie w sprawdzaniu tych kuponów i w zdrapywaniu zdrapek. Jeżeli ktoś lubi takie rzeczy, to myślę, że taki album jest całkiem fajnym pomysłem na prezent. Do albumu zrobiłam też pudełeczko. Pudełko jest właśnie tak dopasowane wielkościowo. Tam umieściłam jeszcze wstążeczkę, żeby łatwiej można było albumik wyjąć. A na okładce pudełka dałam też ten papier z kolekcji i pod spód złoty lustrzany papier, żeby wszystko do siebie tak ładnie pasowało.
No i w zasadzie to tyle. Tak się prezentuje albumik. Dajcie znać, co o nim myślicie. Powiem szczerze, że ja jestem zadowolona z niego i te niebieskie kwiatuszki też bardzo mi się podobają, ale jestem ciekawa, co Wy o nim myślicie, więc koniecznie napiszcie mi w komentarzu. Zapraszam Was też do zasubskrybowania tego kanału i zostawienia łapki w górę. Jednocześnie dziękuję wszystkim, którzy są tutaj na tym kanale i którzy komentują te filmy. Dzięki Wam mam ochotę tworzyć i dodawać ciągle coś nowego. A na dziś to tyle. Do usłyszenia. Pa! Pa!